Witajcie. Kontynuujemy podróż po Azji odbytą w 2017 roku w składzie Ula i Bartek. Podpowiadam, że najlepszą metodą oglądania odcinków po kolei są playlisty Azja i Wenezuela, które zawierają wszystkie opublikowane dotychczas filmy kanału Bez Planu.
Thank you.
Do you
Tip Top 105.
A, tip top.
Obowiązkowa kawa w drodze do Buddha Park. A tak w ogóle to ja tutaj w telefonie widzę to, co widzę. W GoPro, ale bania dragowa.
Ale
Ciepło jest? <laughs>
chłodniej niż wczoraj i przedwczoraj.
Jest tu palnie. Jakieś 37 stopni pewnie. Ale słońca mało, więc może faktycznie trochę lepiej.
Przyznam szczerze, że mi pomysł odwiedzenia parku Buddy, gdzie przedstawione są wcale nie najnowsze niestety posągi Buddy, średnio się spodobał. No ale cóż, znacie Ulę i wiecie, jaką ma energię, gdy naprawdę chce coś zobaczyć. Nie było innej opcji. Ruszyliśmy więc.
Buddha Park. Czyli jakiś Disneyland chyba z posągami Buddy. Buddha Park to połączenie hinduizmu i buddyzmu. Są tutaj wybudowane przeróżne posągi.
Siły są.
Czyje?
Buddy, siły, tak? To ona jest...
No ja nie wiem, ty bardziej jesteś, że tak powiem, spirytualistycznie nastawiona niż ja. Ja jestem czysto excelowy. W każdym razie są tu posągi jakichś bóstw, bogów. No i taki Disneyland z Buddą, no po prostu.
Są. No jejku, park. Fajnie jest usiąść w cieniu pod drzewem, gdzie będzie przewiew powietrza i środka można wejść, chodź.
I na górę.
Tak?
Mhm. Ciekawostka, Ula właśnie przeczytała przed chwilą, że twórca tego parku mniej więcej wychodzi na to, że 70., 60. lata jakoś powstał, bo w 75 roku uciekł przed socjalizmem, przed komunizmem z Laosu i uznał, że jednak no, lepiej ratować skórę niż tutaj dalej rozwijać park Buddy. I uciekł do Tajlandii ze swoimi owieczkami i razem stworzyli po tajskiej stronie taki sam park Buddów. To znaczy podobny, powiedzmy. No ale park Buddy parkiem Buddy to jest nie aż tak istotne jak fakt, że wacik mi wpadł do ucha. I nie wiem właściwie, czy mam tu ten wacik, czy nie. Słyszę dobrze, nie boli mnie w ogóle ucho, ale mam panikę.
Nie widać.
Nic nie widać.
Jeszcze to były takie waciki dla dzieci, takie malutkie.
Tak, przez przypadek kupiłem dziecięce waciki, czyściłem sobie wczoraj ucho i wyciągam sam patyczek. Po prostu nie ma tej końcówki. I teraz
I nie wiem, czy czyścił patyczkiem i wacik spadł wcześniej, czy został w uchu.
raczej nie czyściłem samym patyczkiem, bo bym czuł, a niedługo ruszamy do trochę mniej cywilizowanych miejsc.
No właśnie.
Jak tak za 2 tygodnie na przykład w birmańskiej dżungli mnie ból weźmie, to może być kiepsko. Parkowanie motocykla w Azji zawsze odbywa się, z reguły odbywa się na styk. Jest dużo motorów i mało miejsca. To nasza strzała. Trzeba zapłacić chyba jeszcze za wejście.
How much?
3,000.
Ah, 3000.
3,000. Where are you from?
Poland.
Poland.
Yeah.
Okay.
Europe.
Europe.
Yeah.
Okay.
And you?
Lao.
Ah, from Laos. Okay.
I was born Lao.
I was born Poland. <laughs> Okay, 1, 2, 3.
Okay. Thank you.
Thank you.
Obczaj.
Hopchai. The morning market is here?
Okay, morning. Okay.
Okay, thank you.
Przed podróżą na północ Laosu trochę mi odbiło i sprzeniewierzyłem się nazwie własnego kanału, Bez Planu. Emerycko uparłem się, że trzeba zrobić zakupy z listy rzeczy niezbędnych na trasę. Jaki był tego efekt, zaraz sami zobaczycie.
Nic nie kupujemy, tylko chodzimy i oglądamy. Szukamy hamaków, w których będziemy mogli spać w buszu, gdybyśmy gdzieś utknęli w Birmie albo w Laosie. Takich przeciwko moskitom, żebyśmy mogli się opatulić jakąś siatką i żeby nic nas nie gryzło. A właśnie wodę jeszcze musimy ze sobą mieć, jak będziemy tam gdzieś, prawda? Woda, paliwo. Paliwo możemy też mieć w jakimś kanistrze na wszelki wypadek, gdyby była możliwość. I ten hamak. Nie ma hamaków.
Ale zobacz, jak tu jest fajnie, nikt nas nie nagabuje, już nie ten, już całkiem inaczej, nie musisz od razu...
Oprócz żebraków.
No tak.
Żebracy są tacy dosyć natarczywi w Laosie. Po prostu podchodzą i cię tykają jeszcze ręką, tak jakby z pretensją.
Tak, i pukają, i pukają, i stoją nad tobą.
No dawaj, dawaj, dajesz, dajesz, tak poganiają. Męczące. Przepraszam, czy wie pani, gdzie są hamaki? Pani nie wie, gdzie są hamaki. Nie no, ale pokażę jej narysowany hamak, to znaczy na zdjęciu. Trzymaj.
Prawie jak jabłko bez jabłka.
Excuse me. Somewhere here? A. Here. Thank you. Duże są hamaki? To nie wiem, nic z tego nie rozumiem.
Nie, ja też nie.
Pani nie dość, że po polsku nie mówi, to jeszcze nie wie, gdzie są hamaki. To znaczy wie, ale ich tam nie ma.
A ta latarka też gdzieś tutaj?
Nie, na chińskim markecie. Trzeba tam podjechać.
Ale jest fajnie.
Złota, srebra. Siema. Bazar okazał się być tak ogromnym, że po prostu chodzimy tu już od godziny. Nie znaleźliśmy hamaków, chyba się poddamy. Jedziemy na chiński bazarek, gdzie podobno są latarki. A latarki potrzebujemy głównie dlatego, że światło w naszym motocyklu jest tak słabe, że nic nie widać, jak się jedzie w nocy. Można łatwo wjechać w dziurę, co już się zdarzyło parę razy. Japonki jeszcze bym sobie kupił, mam takie na razie.
Ale pachnie.
Gofery, Ula w niebezpieczeństwie. Wygrała sama ze sobą.
Najcięższa walka.
O, GoProsy mają.
Chyba zabłądziliśmy w poszukiwaniu chińskiego targu.
Chcielibyśmy podkreślić, że jesteśmy w centrum miasta.
Kamery, masaże wszelakie.
Nie ma.
Chiński market. Trochę pusto o tej porze, bo jest już 13, a tutaj już gdzie zamiera, bo jest za gorąco. Mają podrabiane iPhony, Samsungi.
Wszystko i nic.
Strzała już zapakowana i ruszamy na północ Vientiane. Nie, ruszamy na północ Laosu. Nasze mózgi za szybko nie myślą z rana, bo delikatny kacyk.
Ej, ho! Let's go! <laughs> Let's go!
Także ruszamy na północ Laosu, zobaczymy, co tam będzie. Szykujemy się, znaczy na nic się nie szykujemy, jest fajnie.
Pogodę mamy idealną do jazdy. Chmury, trochę chłodniej, nie grzeje.
Tak jest. Miasteczko Vientiane będziemy wspominać fajnie, pozytywnie, zchilloutowaliśmy się tutaj. Jeżeli ktoś chce odpocząć po Wietnamie, to jest dobre. Idziemy się zchilloutować we francuskiej Parisien Café. Takie wypasy w tym Laosie. Niestety trudno tu schudnąć. Dobra, zamawiam kawę. Hello!
No więc jedziemy. Jednym razem jest droga, innym razem jej nie ma, by znowu się pojawić. Laos to państwo ubogie, ale malownicze. Idealnie nadaje się do podróży motocyklem. Polecam.
Jedziemy na północ Laosu i sobie przez taki mostek jechaliśmy i patrzymy, a tam ciężarówkami wjechali do rzeki. Zastanawiamy się po co. Wygląda, jakby na piknik tam pojechali.
No tak. A w ogóle ten most...
Nie, patrz! Oni myją samochód w rzece.
Co ty mówisz?
To jest myjnia. Co, no w sumie za darmo. Po taniości spłukać sobie tam szmatką, przeczyścić i tyle.
A w ogóle ten most się trzęsie. <laughs> Jak przejeżdża tir, to tutaj czujemy różne wibracje.
Zobaczcie, jaki niski poziom rzeki. Widać, że teraz jest pora sucha. A po drugiej stronie w ogóle jest taki mostek Indiana Jonesa. Tutaj jest ładniej, wiesz? Tak. To te kamienie są fajne.
Wow, idziemy na dół?
Nie.
<laughs>
Już się mnie pyta, czy pójdziemy na dół. No po prostu nie usiedzi chwilę w jednym miejscu, no.
No ale zobacz, jak fajnie.
Ale ładnie, idziemy na dół? Nie no, teoretycznie moglibyśmy pójść, ale mamy jeszcze kawałek drogi. Ula wcale nie wygląda dziwnie, ćwicząc sobie i skacząc. Myślę, że Laotańczycy przywykli do skaczących białasów przy swoich motorach. Normalna sprawa.
Czekaj, zobaczę, czy mam tu 30, jak nie mam, to trzeba będzie dobyć dzięki. A, ty masz tamto, dobra, okej. To jest 5, 6, weź tam. How much?
Dojechaliśmy do Vang Vieng. Żeby dostać się do naszego domku, musimy pokonać jeszcze parę kilometrów, między innymi dwoma pięknymi malowniczymi mostami na rzece Nam Song. Zobaczcie sami. No dobra, wystarczy tych mostów. Gdzieś tam, przed nami, daleko jest domek, w którym mamy mieszkać. Ale o tym opowiemy wam w następnym odcinku, który będzie za tydzień.